Siemano, siemano, tutaj ponownie LiSandroHD i dzisiaj zrobimy najdroższe i najcenniejsze SBC w historii FIFA 21, dlatego też szybko przenosimy się na moje konto na PC do chwały i przechodzimy do wyzwań budowania składu i cały czas czekam na wasze komentarze, byczki, o której godzinie dodawać materiały, bo jest godzina 12:00, jest 14, jest 18, jest 20, nawet 20, więc dajcie po prostu znaka w komentarzu, o której chcielibyście, żeby materiały, które pojawiają się codziennie, jest to daily, typowe daily, bo już od ponad miesiąca nieprzerwanie wrzucamy te materiały. Dajcie znać, o której chcielibyście, żeby one się pojawiały na kanale LisekHD i dajcie znać, czy chcecie te daily oglądać w dalszym ciągu, bo mi się to, tak jak wspominałem wcześniej, niezwykle podoba i też czuję fajną motywację z waszej strony. Wasze komentarze, wasze łapeczki do góry, wasze klikanie czerwonego przycisku subskrypcji wraz z dzwoneczkiem mega motywuje, więc mega dziękuję za to i zapraszam oczywiście do kliknięcia łapeczki do góry i kliknięcia też czerwonego przycisku subskrypcji tam na dole. I piszcie komentarze. Piszcie komentarze, bo komentarze wszystkie czytam. Nie na wszystkie odpowiadam, rzecz jasna, ale na wszystkie, wszystkie czytam. Wyzwanie z nagłówków, byki. I to jest tak, paczka z żetonem draftu. To jest chyba pierwsze w historii w ogóle takie SBC, nie? Tak mi się wydaje. Pierwsze w historii SBC o paczkę z żetonem draftu. I moi drodzy, przechodzimy do pack openingu potężnego. A dlaczego potężnego? Bo tutaj jeszcze czeka paczka, złota paczka zawodników premium. No, czy było takie SBC kiedykolwiek? Chyba nie, no chyba nie, chyba nie. Ale zanim przejdziemy sobie do tego drafta, to lecimy ze złotą paczką zawodników premium i no dobra. Można było się tego spodziewać. I byczki, ułożymy sobie tego drafta. Zrobimy sobie drafta najlepszego, jaki będzie, po prostu. Dawno takiego drafta nie układałem, ale sobie takiego po prostu ułożymy. Tyle tylko, że w tym momencie, kiedy to nagrywam, jest 5:00. Jesteśmy na pececie. I dobrze wiecie, albo nie wiecie, ale ja wiem, jak te drafty wyglądają na pececie. I raz, znalezienie przeciwnika będzie niezwykle ciężkie. Dwa, zagranie normalnego drafta, tak, chcemy użyć żetonu, będzie jeszcze cięższe. Dlatego też po prostu go sobie ułożymy, a na strumyczku, czy to dzisiaj, czy to jutro, czy może w piątek, Facebook GG, LisekHD, po prostu sobie go zagramy, chyba że będziecie chcieli, żebym go zagrał na odcinku. To dajcie też znać w komentarzu. I taka umowa między nami druga to jest taka, że ja od godziny 23 plus minus, no 24 robię cały czas swapy i będę je robił jeszcze dzisiaj swapy, tak jak wy oglądacie ten film od 12, to będę te swapy robił dalej, żeby jeszcze dzisiaj paczkę, pierwszą chyba taką paczkę, w ogóle nie widziałem, żeby jeszcze ktoś na polskim YouTubie otwierał, paczkę z ikoną Prime lub Medium, czyli tą chyba najlepszą, tak? Albo prawie najlepszą.
<clears throat> Będziemy jeszcze ją chcieli dzisiaj otworzyć i prawdopodobnie w czwartek pojawi się z tego materiał na YouTubeku. Więc no, zapraszam Was oczywiście na strumyczka Facebook LisekHD, gdzie będziecie mogli tą paczkę zobaczyć tak naprawdę przedpremierowo. No a na YouTubeku będziecie ją mogli zobaczyć no albo w czwartek, jeszcze nie wiem, jak to z nagrodami połączyć, czy w czwartek nagrody, czy w piątek nagrody, a w czwartek się pobawimy w otwieranie po prostu paczki z ikoną. Dobra, lecimy. Pierwsza karta, Karim Benzema. Druga karta, paczka, karta napastnika to jest Werner and Jamie Vardy. Okej. Dobra, <clears throat> Wernera sobie weźmę. Chociaż mieliśmy tu overallowo iść, więc chodźmy dalej overallowo. Pulisic, pójdźmy po prostu w najlepszy draft overallowo, jaki tylko możemy złożyć. Tutaj będzie Lionel Messi. No dobrze, na pozycji środkowego pomocnika będzie Paulinho. Na pozycji kolejnego środkowego pomocnika będzie Paul Pogba. No i ten drafcik póki co nam się fajnie układa. Ta prawa strona taka nie wiadomo z której parafii, ale może ta parafia gdzieś tam się odnajdzie. João Cancelo. Na środkowym defensorze jest Kalaskeles. Na lewym obrońcu będzie Alex Telles i Dynia. Dobra, weźmy Dynię, bo Dynię można łatwiej chyba połączyć, z uwagi na to, że to jest Francuz. Na środku pomocy będzie De Vrij. I na pozycji golkipera będzie, wiecie co, no weźmy Oblaka, bo to jest 3 overale, więc weźmy tego Oblaka, Jana Oblaka. No tak ten draft wygląda, ni to piękne, ni to ładne, ni to cudowne, ale jest tu potencjał z tego, co ja widzę. Dobrze, będziemy szukać Ligi Hiszpańskiej, jeśli chodzi o środek defensywy, bo inaczej tego to my nie połączymy. Jest Mendy, dobrze, wezmę tego Mendiego, bo łatwo go będzie tutaj połączyć z uwagi na i Pogbę, i Dynię. Kolejna karta to będzie Widmer, dobra, 7-6. Tutaj Oyarzabal, dobra, wybierzmy też Oyarzabala. No, coś takiego, ledwo, bo ledwo, ale se damy. Wieto Ulrich, Ulrich niech będzie. I tutaj dalej, no Navasa musimy wziąć, bo ani tam żadna karta inna mi nic dosłownie nie robi. No nie jest najlepiej, powiem wam szczerze. Ten draft wychodzi po prostu fatalny. Jak mam być szczery, ten draft jest po prostu fatalny. Martinez, Lautaro. W ogóle drużyna tygodnia ma być bardzo fajna, bo i ma być podobno Ronaldo. I dzisiaj się już w sumie dowiemy, ale naprawdę fajne karty tam mają się pojawić. Tutaj ten Bernardo Silva. No dobra, weźmy tego Bernardo Silva, wiecie? To jest jedna overalla różnica, ale dzięki temu Messiego będziemy mogli po prostu wyrzucić z naszego zespołu i powiedzieć mu żegnaj, przyjacielu.
Drużyna tygodnia ma bardzo fajna być, no i ciekawy jestem, czy coś za elitkę wyleci, czy... Ale mam włosy, matko jedyno. Czy może coś za golda wyleci tutaj na PC-ciku do chwały. Ja cały czas w ogóle próbuję kupić tego Nazario, jest 5 rano w tym momencie, naprawdę. Myślę, że osoby, które były na streamie, potwierdzą w komentarzach, a my dalej tego Bambika nie mamy. Bo cały czas ktoś ma totalnie odklejone w ogóle pomysły z cenami i... No dramat, dramat, po prostu dramat. Chodź tu, Partey, może nam spartaczysz coś maleńki? Ostatni śpek, no tutaj Gilles Dobra. O babuńku, Amavi, Florenzi, no kappa, panowie, kappa totalna, naprawdę. No ten draft wyszedł tak, widać, że jest za darmo, po prostu. Widać, że jej nam go dało za darmo, bo... Nie, jeszcze Wasa wziąłem. Was ist das? Ja. Tak to wygląda. Dobra, wiecie co? Wiecie co, pokażę wam po prostu, jak wyglądają moje swapy na pececie, bo na pececie też już w międzyczasie, kiedy gram Squad Battlesy na Xboxie, gdzie został nam dosłownie jeszcze jeden meczyk, to zagraliśmy sobie w międzyczasie te SBC-ki, te wymiany ikon, te swapy na pececie. No i tak już nam się udało zagrać dwa mecze brazylijskimi zawodnikami i 7 meczów Anglikami, co mnie bardzo mocno cieszy, bo jeśli dobrze by wszystko poszło, to na FUT Champions w piątek byśmy mieli tutaj też ikonę, a tutaj też będzie ikona, też paczuszka z ikoną. I powiem wam szczerze, że jeśli się okaże, że my na 4 paczki z ikonami na moich głównych kontach, tak? No tak, 2, 2, 4. 2 plus 2 to jest 4, tak. Nie trafimy nic ciekawego, to będzie mi po prostu smutno, przykro i chyba już kolejnych ikon po prostu nie zrobię. A koniec końców i tak pewnie zrobię, bo robić te swapy trzeba, jak dają za darmo te wszystkie ikony do zrobienia, to czemu by nie, a mnóż się szczęście nam uśmiechnie i trafimy coś ciekawego. Moi drodzy, jeśli wy już zrobiliście paczuszki swoje z ikonami, chwalcie się, co wy potrafialiście w tych paczuszkach. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. Widzimy się już jutro, a o której godzinie to piszcie w komentarzu. Trzymajcie się, siemano.